Witam, witam, z tej strony dziewiętnaście Pietruszka dwadzieścia, gramy sobie w Deceit. W pierwszym odcinku w zasadzie wytłumaczyłem, na czym gierka polega, ale wytłumaczę też w tym. Gramy sobie tu jako e, niewinny, czyli musimy współpracować z osobami, które gramy. Genera- gra jest ogólnie na sześć osób i cztery osoby są niewinne, dwie osoby są zainfekowane. Musimy ws-, e, ogarnąć, która z tych osób jest niewinna i z nimi współpracować. E, jeżeli dobrze to rozegramy, to musimy przejść trzy poziomy, dostać się e, na ostatni poziom, no i tam jest e, taki, takie wyjście po prostu e, z mapy.
Żubicia.
E, no i musimy przejść przez e, fazy nocy, w których zainfekowani zmieniają się w specjalne, specjalne potwory, które mogą nas pożreć.
Oo, selamünaleyküm. Hayat kime zor? İnsana zor. İnsana zor. Hayat kime zor? İnsana zor abi. İnsana zor.
Ha ha ha. Oğlum sesin çok az geliyor. Ne dediğini anlamıyorum.
No i w międzyczasie ci zainfekowani mogą pić taką krew jak wampiry e,
Sesim çok mu az geliyor? Valla. Jumbo boy karides.
Sen söyle, ben dinliyorum.
w trakcie dnia, a my w trakcie dnia możemy zbierać takie różne rzeczy.
I'm listening you.
Oczywiście zainfekowani też mogą to niszczyć, mogą to zbierać.
Jumbo boy karides. Düzeldi mi kanka sesim?
E,
Ne?
Sesim düzeldi mi?
no i może to nam pomóc
Süpürge çalışıyor, süpürge çalışıyor.
Sesin düzeldi düzeldi.
przetrwać w trakcie nocy albo też,
Kanka arkada yanlış anlamam ama elektrik süpürgesi mi çalışıyor?
Yok lan pervane.
albo też przeszkodzić.
Çok sıcak oğlum.
Vantilatör mü pervane?
Mam nadzieję, że mnie słychać, jak oni mówią, ale...
Pervane of vantilatör pardon, ne pervanesi.
Hans... Hans Rachel, Hans Rachel... Nina Lisa. Kto to strzelił? Dobra, nie wiemy, nie? To jest najgorsze, jak masz wielu ludzi na danych pozycjach i później nie wiadomo tak naprawdę. Dobra, róbmy to. Możemy też sami jakby zniszczyć to tylko po to, żeby właśnie chyba kogoś zniszczyli. Mogłem jeszcze trackera dać tak naprawdę, ale to...
Chyba kogoś zjedli, nie? Ale cicho jest w ogóle, nie? Nikogo nie zjedli. To to jest Lisa. Okay.
Hocam merdivenin üstündekiler kimlerdi? Üç kişiydik biz.
O, mamy shotgun, spoko.
And stocked.
Dobra, Lisa raczej jest czysta.
Gizem yeni fark ettim. Sen geçen ellerde çıktın.
This one I had to take them out.
Probably Rachel with Nina, Rachel with Nina.
Aga ne yaşıyorsunuz?
Rachel with Nina, Rachel with Nina. Infected Rachel with Nina.
Bak.
<coughs> No nie, no nie mogę.
Kanka alayım mı sana zahmet? Sıkıntı olmaz.
Lisa była czysta, nie? No nie zdążyłem nawet w nich strzelać, bo mnie powalili niestety.
Ya ben C A, Q'da basınca SteelSeries klip diyor ya.
No i tak na Infected. Na, na Infected, na...
Ona ayar oldum.
Aga açar ya açarsanız ya kırarım.
Bekle kanka.
Czekajcie, wyłączę im dźwięki, żeby nie było słychać, to tabuję na chwilkę.
Kırarsan
Ben.
Dobra, generalnie to nie zdążyłem ich powalić, a zainfekowani też mogą jakby strzelać za dnia i kogoś wołtować, przekonać innych e, niewinnych, żeby wywołtowali niewinnego niestety. No są takie taktyki i z reguły na wysokim poziomie często się je e, stosuje. No i Nina Rachel wygrali. Przecież oni już wiedzą, że wygrali. <laughs> No i tak wiedzą, że już chyba wygrali. I Hans został jako jedyny niewinny. <laughs> No cóż. R I P. Czy to Hans jest? Czekaj, kto jest, bo ja... Hans jest? O. Ciekawe. Dobra, czyli jednak się myliłem. Jednak jestem nubkiem. <laughs> Czyli to co był Chang z Hansem? Chang z Hansem może? Hm. Ciekawe. Nie no, ale nie podobało mi się to po prostu, że zwołtowali Lisę, która no, wyszła jako pierwsza, a zwołtowali ją jakby wspólnie. O, czyli jest jednak Rachel. Okej. Okay. To Nina tylko popełniła błąd w takim razie, czyli jednak Rachel była. Ale to dziwne, czemu tak wspólnie wywołtowali Lisę, nie rozumiem tego. Czy jednak e, połowę miałem w tym racji, ale niestety Nina tu, że tak powiem, jestem ciekaw, czy <laughs> chyba raczej ma małe szanse. Ale zobaczymy. Włączę wam dźwięki może, albo nie. O, typ prawie. <laughs> Nie rusza się w ogóle. Czekajcie, włączę wam dźwięki, bo to teraz pewnie będzie lepiej słychać. Bo oni nie mówią, więc mnie będzie dobrze słychać.
Właśnie nie pamiętam, jak to w Deceit jest, ale chyba jak ta osoba przeczeka bardzo dużą ilość czasu, to nie wiem, czy bramy się same nie otworzą. Żeby gierka nie trwała tak długo, to jest jakieś chyba tam... Nie wiem, czy to, czy tego nie można przeczekać przez przypadek, ale chyba tak, bo dosłownie Nina nic nie robiła, tylko siedzisz w jednym miejscu i czekasz. No i tak nie ma szans tak naprawdę, no. By musiałem, by musieli jej tu nie powalić.
I know how to work a camera.
Ten jeszcze biega? Nie.
This one's causing trouble.
Hmm, ma shotguna, nie? Ale ma problem.
Down.
No, G G. O. Jeszcze nie, ale... No ale raczej, no nie wiem. To w sumie może się kryć, dobre miejsce, w dobrym miejscu ją zrespiło, ale... No musiała jakoś przetrwać noc też. Nie, jak ona to wygra. To będzie niesamowite. No szkoda, że to się tak skończyło, bo pod odcineczek to taki średni, no powalili mnie w drugim tym. Powalili w zasadzie dwóch innych inocentów. <laughs> To jest... <laughs> Ale śmieszne. Jeden chyba wie, że ona ma jakieś pecha do widzenia.
Nie, i to jest profesjonalny gameplay w Deceit. <laughs> Siedzisz i się kampisz. Ja często fuseboxy zbieram i wydaje mi się, że to jest zła taktyka właśnie. W sensie jak jesteś w czterech na dwóch, to chyba jest niezła, no bo przyspiesza cię do kolejnego etapu, ale jak jesteś sam na dwóch, to chyba to jest jedyna słuszna opcja. Nie wiem.
Help me with this one.
Chyba i tak padnie. No. A miała aparat przecież, miała aparat. Nie wiem. Bardzo dziwne, bardzo dziwne. No cóż. No Nina została powalona. Ech, no nie wiem, to, że Lisa i mnie tutaj wywołtowali. Nie wiem, dziwne. Dobra, no cóż, bywa i tak. Dobra, ja dziękuję za oglądanie i to by było w tyle w tym odcinku, bo chcę trzymać format.